Leasing czy kredyt? A może gotówka? Co się bardziej opłaca? Nasz ulubiony klient, pan Bazyl, rozważa zakup nowego samochodu. Zastanawia się, jak najlepiej to zrobić. Mógłby wziąć leasing, mógłby wziąć kredyt, ale ponieważ samochód nie jest aż tak bardzo drogi, jest to samochód o wartości bodajże pięćdziesiąt tysięcy, teoretycznie mógłby go kupić nawet za gotówkę. Ale słyszał, że leasing najbardziej się opłaca. Więc po rozważeniu sprawy zobaczmy, jak to wygląda. Bierzemy auto w leasing za pięćdziesiąt tysięcy. No na pewno leasingodawca musi na nas zarobić. To liczy nam jakieś opłaty manipulacyjne, musimy ubezpieczyć, musimy coś tam. Jak się spóźnimy z ratą, na pewno da nam jakiś monit. To wszystko wchodzi w koszty obsługi tego leasingu i jakby ostatecznie przesądza o tym, ile tak naprawdę ten leasing będzie nam, nas kosztował. Leasing jest zawierany co najmniej na dwa lata do pięciu lat, czyli w zależności od tego, na jaki okres weźmiemy ten leasing, taką ratę będziemy płacić i cała rata wchodzi w koszty. Co się dzieje w przypadku kredytu? Kosztem uzyskania dla nas, czyli tą oszczędnością podatkową, nie będzie spłata raty, ale będą to odsetki od kredytu, które zapłacimy. Wyłącznie odsetki. Natomiast samochód będziemy amortyzować od jego wartości początkowej, zakładając, że pan Bazyl nie jest vatowcem, jego wartość początkowa samochodu to też pięćdziesiąt tysięcy, samochód jest nowy, więc będzie go amortyzował przez pięć lat na dwadzieścia procent. Czyli rocznie wrzuci sobie w koszty dziesięć tysięcy. Co się stanie, kiedy kupi go za gotówkę? Otóż kupując za gotówkę, pod względem kasowym zapłaci najmniej, bo zapłaci pięćdziesiąt tysięcy plus koszty rejestracji. Tak samo wrzuci w koszty całe pięćdziesiąt tysięcy poprzez amortyzację samochodu dwadzieścia procent rocznie, tak samo jak w przypadku zakupu na kre-, na kredyt. Czyli tutaj się nic nie różni, niczym się nie różni. pięćdziesiąt tysięcy samochód wejdzie nam w koszty przez pięć lat, czy to przy leasingu, czy przy zakupie na gotówkę. Yy, przepraszam, czy w kredycie, czy za gotówkę. Natomiast przy leasingu on może nam wejść szybciej w koszty. Jeżeli zawrzemy umowy na dwa lata bądź na trzy lata, to przez trzy lata będzie nam wchodził w koszty, a się skończy leasing i mamy po prostu szybciej w kosztach. Finalnie kwota będzie podobna, troszeczkę będzie większa od kosztów, y, leasingu, ponieważ, tak jak wspomniałam, leasingodawca też ma w tym interes ekonomiczny, musi na nas zarobić. To nie jest pięćdziesiąt tysięcy wyjściowo, zawsze to będzie troszkę większa kwota. Różnica może polegać, taka dosyć znacząca różnica, na tym, co chcemy dalej z tym samochodem zrobić. Czy będziemy go od razu chcieli sprzedać i kupić nowy, czy będziemy go dalej używać. Bo w przypadku zakupu na kredyt bądź za gotówkę, będzie to środek trwały w naszej firmie. Jeżeli będziemy chcieli go sprzedać bez podatku, to musimy go z działalności wycofać, odczekać pięć lat i go sprzedać wtedy bez podatku, jako majątek prywatny. Natomiast w przypadku leasingu możemy zrobić to łatwiej. Możemy, wykupując ten samochód, od razu przeznaczyć go na majątek prywatny i nie wprowadzać go do firmy. Ale o tym powiemy w następnym naszym filmiku. Zapraszamy do oglądania.